Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, panie Eryku. Odpowiadam na pana pytanie. Który samolot jest najlepszy? Antonow AN-2, Cessna XLS czy Bombardier Global Express? Który samolot jest najlepszy? Antonow AN-2, Cessna XLS czy Bombardier Global Express? Czy Antonow AN-2? Czy Cessna XLS? Czy Bombardier Global Express? Okej, dobrze. Najlepiej wychodzi mi tutaj Cessna XLS. Zdecydowanie. Najlepsze karty. Natomiast tutaj dwa pozostałe, no to niekoniecznie, ale oczywiście już tłumaczymy. Jeżeli chodzi o Antonow AN-2, tutaj co jest na ta karta pustelnika, czyli należałoby się zastanowić tak naprawdę i przeanalizować wszystko, tak? Jeżeli chodzi o tę opcję, bo no, coś jest jakby taki wewnętrzny research potrzebny. Tak naprawdę czego my oczekujemy, tak, od samolotów, czy też od tego samolotu, co jest jakby najważniejsze, bo tutaj taka analiza wewnętrzna jest jakby wskazana. Co jest na nie karta słońca? No niestety tutaj jakby ta opcja tak nie będzie według kart takim spełnieniem marzeń, bo no niestety tutaj nie mam, karta, generalnie karta słońca jest bardzo pozytywna, jest najlepszą kartą, jaka w ogóle mi wychodzi w tarocie, no ale tutaj jest w negatywie, czyli to nie będzie coś, co tak jest spełnieniem marzeń, co jest no takie bardzo pozytywne, tak? Tutaj jakieś braki, też otoczenie jakby niesprzyjające, no niekoniecznie to dobrze wygląda. No i karta rada to jest dziewiątka buław, czyli karty radzą, żeby no tutaj nie działać w tym kierunku, raczej obserwować, tak, być obserwatorem. Ta karta mówi o braku działania dokładnie, o braku konsekwencji w działaniu, no ale tutaj to jest w karcie radzie, czyli no, należałoby to po prostu wykonać. No i dołożyłam sobie jeszcze jedną kartę, jak tutaj do wszystkich opcji, i to jest piątka denarów. I piątka denarów mówi o takiej szeroko pojętej biedzie, też o zniechęceniu, o brakach energetycznych, tak, nie tylko o jakiejś takiej biedzie w kwestiach finansowych, no ale generalnie o jakichś takich brakach, niedostatku, także nie wygląda mi to w ogóle dobrze według kart. Jeżeli chodzi natomiast o Cessna XLS, co jest na tak szóstka denarów, czyli jak najbardziej należałoby według karty dać szansę tutaj tej opcji, bo no to jakby ta Cessna XLS jest rzeczywiście bardzo możliwym pozytywem, tak? Czyli tutaj należałoby dać szansę. To jest bardzo fajna karta, ona też mówi o różnych jakby niespodziankach od losu, o do takich pieniądzach dodatkowych, tak? O jakichś dofinansowaniach, dotacjach, ale przede wszystkim, tak, tutaj ktoś do nas wyciąga rękę albo my do kogoś i to jest bardzo, bardzo fajna karta mówiąca właśnie o tym, że należy dać szansę jakby tej opcji. Co jest na nie ósemka buław? No tutaj jakby może to wszystko, no coś jakby tutaj, jeżeli chodzi o Cessna XLS, może nie być aż, czy to rozwój w tym kierunku, tak, czy to jakaś taka radość z tego może nie nadejść aż tak szybko, jakbyśmy tego chcieli, bo tutaj ósemka buław, czyli takie właśnie w pozycji tak właściwej mówi o takich szybkich zdarzeniach, o intensyfikacji działań, o takich szybkich spotkaniach, o kontaktach zdalnych, no a tutaj to jest w negatywie, czyli jakby takiej szybkości jakiejś w tym rozwoju, czy właśnie w uzyskaniu jakiejś takiej korzyści z tego, no nie będzie, ale to nie zawsze znaczy, że to jest coś złego, tak? No i karta Rady Królowa Mieczy. Tutaj właśnie należałoby się wykazać rozsądkiem, takim myśleniem bardzo logicznym, tak? Opieraniem się na takich twardych danych. Raczej nie wskazałem tutaj, jest podejście takie emocjonalne bardzo, tak? Bo Królowa Mieczy, no właśnie, uosabia takie kwestie jak rozsądek, intelekt, posługiwanie się właśnie intelektem, rozumem w swoich działaniach, ale również jakaś kobieta tutaj może gdzieś tam nam otwierać oczy, może pomagać jakby i doradzać właśnie w tym aspekcie. No i dołożyłam sobie jeszcze jedną kartę, szóstka kielichów, to jest super karta mówiąca o bardzo pozytywnym otoczeniu, o takim cieple rodzinnym, o przyjaźni, o tym, że po prostu czujemy się bezpiecznie, szczęśliwie i czujemy się kochani i jakby otoczenie nam sprzyja. Także zdecydowanie według kart Cessna XLS. Natomiast jeżeli chodzi o Bombardier Global Express, co jest no tak, to jest karta kapłanki, czyli no tutaj jest jakaś tajemnica, coś jest takiego, czego nie wiemy, tak? Albo coś jest przed nami zatajone, albo po prostu czegoś nie wiemy, bo nie wiemy, tak? Bo no po prostu, tak, bo nie mamy takiej wiedzy, ale również według kart wydarzą się takie sytuacje, które jakby są tajemnicą na chwilę obecną, tak? Ale które będą miały wpływ tutaj na dalsze losy, tak? I na dalsze tutaj decyzje, bieg zdarzeń. Także tutaj no coś jest takiego zatajonego, no ale to według kart no ma duże szanse wyjść jakby na jaw. A co jest na nie ósemka denarów? No ósemka denarów jakby tak w pozycji właściwej, tak jak zawsze tutaj mówię, mówi o takim O takiej po prostu koronkowej pracy, tak? O szlifowaniu, o takim dopracowaniu czegoś, takiej bardzo skrupulatnej pracy i cierpliwości. No a w negatywie, no właśnie mówię o tym, że no albo tego może gdzieś mogłoby tutaj zabraknąć, albo po prostu taka no wysiłek jakby włożony, jeżeli chodzi o Bombardier Global Express, tak generalnie jakby włożony w ten aspekt, no nie jest, nie przyniesie nam korzyści, tak? Nie będzie jakby, nie, no, nie będzie taki, nie będzie żadnym pozytywem, nie przyniesie oczekiwanych jakby skutków, tak, rezultatów. No i karta Rady, Siódemka Mieczy, to jest to takie, no niedopowiedzenia, niedomówienia, takie kłamstewka i to właśnie wiąże się tutaj z tą kartą kapłanki, czyli jakaś tajemnica, jakieś kłamstewka, niedomówienia i tu dołożyłam sobie kartę, to jest trójka mieczy, czyli no rozczarowanie, tak, niestety. No jakby, że z tego Bombardier Global Express według kart byłoby no rozczarowanie tylko. Także zdecydowanie Cessna XLS tutaj jest zwycięzcą. No, w drugie, trzecie miejsce raczej tutaj, no powiedzmy drugie, no w zasadzie nie, tylko <laughs> według kart wygrywa Cessna XLS. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.